I już praktycznie po żniwach. Wszystko w okolicy wykoszone. Także rolnicy pewno tylko jeszcze zaorają i mogą sobie odpoczywać, można tak powiedzieć. Ci, co oczywiście mają tylko pola i jakiś tam zwierzę nie trzymają. A ja tak nagram coś tutaj. Piękny słoneczny dzień dzisiaj. 3 sierpnia 2022 rok. To nie topinambur, tylko rdest japoński. Tak zarósł z powrotem. Niedawno był obcinany, tamten jest nieobcinany. A taki vlog dzisiaj coś tu nagram. No tak już ponad metr ma. Niedawno tutaj ekipa walczyła taka, co wycięła ten rdest, nie rdest, tylko rdest japoński do tego miejsca. A tamten był niewycinany. A i to z powrotem odrasta, także bez sensu. No ale nic, idziemy do rzeki się dobić. Chwilę pochodzę po wodzie. Ściągnąć buty. Taki dzisiejszy taki vlog, to coś nagram. Dawno chyba tu nikogo nie było, bo zarosło wszystko krzakami. Jakoś do wody się dobić i w te krzaki się wpakować. No dobra. Ale w miarę czysta woda. Mało wody jest, także można sobie po rzece pochodzić. Schłodzić nogi. Nie za bardzo chcę się w tym kąpać, ani myć, ani ten, bo no, spływają te wszystkie nawozy, rolnicy leją, sypią różne cuda i nie wiadomo, co wpływa nawet w tej rzece. Ale w miarę i tak czysta woda jest. Coś tu nagram. Także O. Kawałek przejdę się tutaj po tych kamieniach. Taki dość dno kamieniste trochę. A wody trochę więcej jak po kostki. A po lewej i po prawej stronie rzeka zarośnięta rdestowcem japońskim, który opanował tu okolicę całą. No, dość to nieciekawie wygląda teraz ta rzeka, no ale co zrobić. Skądś się tu przywlókł ktoś, nie wiadomo, czy ptaki, czy nasiona jakieś, no nie wiem. Okropnie zarósł. Nie ta sama rzeka, nawet że teraz, żeby się dobić do rzeki, to trzeba przez niego się przebić. Także jak ktoś potrzebuje rdest japoński dla zdrowia, to tutaj można sobie narwać. <laughs> Na Allegro to ceny zwariowane tego. Tutaj to na tony tego rośnie. A jak na Allegro napisałem rdest japoński, to się bardzo zdziwiłem. Po 10, 15, 20, 30 zł, a nawet tam niektórzy więcej wołają, mniej. Za parę gram deko. Także jak ktoś chce, to może sobie przyczepą tu przyjechać, bo to tylko tu pływają pajączki takie wodne. Nie wiem, czy je widać, ale chyba nie widać. Takie po wodzie sobie pływają czterema łapkami. No to mniej więcej tyle. Coś tu nagrałem w ramach spaceru dzisiejszego i mojej przejażdżki rowerowej. Dla tych, co lubią tutaj zaglądnąć na mój kanał. To jakaś taka tama zrobiona. O. I z góry tam popatrzymy trochę dalej. No dawniej taka rzeka właśnie wyglądała jak po lewej i po prawej. Była trawa porośnięta i cała rzeka była odsłonięta. A teraz tylko gdzieniegdzie można zobaczyć takie widoki.
No nie za wiele wody dzisiaj. Także pozdrawiam i miłego dnia. Z Nadnysy Szalonej, miejscowości Jawor. Trochę nie za bardzo po tych kamieniach się wygodnie chodzi. Bez butów.